Dobry wieczór, witamy kolejnego uczestnika na naszym wyzwaniu. Standardowo ode mnie, skąd pan do nas przyjechał, skąd pomysł na wzięcie udziału w wyzwaniu, czy jakieś doświadczenie z ostrym jedzeniem, które może pomoże w tej wyzwaniu?
Nazywam się Paweł, przyjechałem z Wałbrzycha, no i postanowiłem przyjechać dlatego, że chciałem się przetestować w jedzeniu no, najostrzejszej pizzy w Polsce, tak więc.
Mhm. Czy jakieś ostre jedzenie już jest za panem? Jakieś papryczki?
Jadłem trochę rzeczy, nawet sobie sos kupiłem taki specjalny, ale coś czuję, że ten będzie o wiele ostrzejszy.
Mhm. No, nieskromnie mówiąc, myślę, że tak.
Ale stresuję się, nie ukrywam, przed tym, ale no, trzeba się spiąć i dać radę.
Myślę, że tak.
Zobaczymy.
No ma pan do przebicia poprzedniego uczestnika, któremu brakło dosłownie 5 sekund, żeby zjeść.
Ojej.
Pan powiedział, że jeszcze raz przyjedzie, więc liczymy na to.
O, to też kibicuję, żeby dał radę tym razem.
Bo już wie, jak to wygląda, więc myślę, że nie będzie problemu. Jako że mamy chwilę, to na poprzedniej transmisji informowaliśmy, że nawiązaliśmy współpracę z Tarnowskim Street Foodem. Jest to food truck właściwie, który serwuje najlepsze burgery w Tarnowie. Także jeżeli ktoś ma blisko do Tarnowa albo mieszka w Tarnowie, no to zapraszamy serdecznie. Jeżeli chodzi o współpracę, no to będziemy informować na pewno na bieżąco, czego to będzie dotyczyło, ale możemy obiecać, że na pewno będzie bardzo ostro i przede wszystkim smacznie, czyli jak zawsze u nas. Będzie na pewno informacja na Facebooku Tarnowskiego Street Foodu. Jeżeli ktoś chce śledzić fanpage, to link jest na czacie. Druga informacja dotyczy tego, że bierzemy udział jako Pizzeria Al Forno w targach franczyzy w Warszawie, które odbędą się w marcu. I byłoby nam bardzo miło, jeżeli moglibyście Państwo oddać za nas głos w kategorii Franczyza Roku. Link też pojawi się na czacie, zresztą właśnie w tym momencie się pojawił, więc myślę, że możemy śmiało poprosić o to, żeby głosować na nas. Ok, pizza za momencik już będzie.
No, coś tam już jest.
Coś już tam jest, tylko jest krojona.
Jest już. Dziękuję bardzo.
Ja zaczynam odliczanie 5 minut. Można powachlować, powąchać. Ja już czuję stąd ten piękny zapach Karoliny.
No, tam.
Jakkolwiek to brzmi.
<laughs>
<laughs>
No, czy najostrzejsze papryczki tam chyba widziałem.
Tak, dokładnie.
Kurde.
Mam pozdrowić Głubczyce. Także pozdrawiamy. Zrobimy też ankietę na czacie, ile uda się zjeść kawałków. Ile pan obstawia?
No, chciałbym wszystko, ale jakbym tak miał realnie obstawić, no to tak widziałem, że dużo osób chyba dwa zjadały, także.
No 2, 1, 2 to jest taka właśnie, myślę.
O, to tak realnie to dwa, ale może, ale no wiadomo, bardziej chciałbym wszystko.
Ok, no to damy ankietę 1, 2, pół i cała pizza. Zobaczymy, jak tam widzowie zadecydują, co wygra.
Masz krótki wersji.
Tutaj ktoś napisał 1,5. No, zobaczymy. Tak jak mówię, poprzedni pan, no brakło mu dosłownie 5 sekund. Kamera gubi ostrość przez machanie kartą, ale to nic. Da radę. Mamy jeszcze 3 minuty i 40 sekund do końca tej pierwszej fazy. Jeżeli będzie pan chciał zacząć wcześniej, to proszę mówić, to zacznę od razu też czas. 30 minut. Witam, czy dałoby radę zjeść pizzę samo ciasto na jednym talerzu, a na drugim dodatki? Jeżeli pan je ściągnie z pizzy sam, no to myślę, że nie będzie problemu. Każdy uczestnik dostaje pizzę tak, jak widać na stole. I tego się raczej trzymamy. Żeby później nie było jakichś problemów, że jeden dostał taką, drugi taką. Każdy dostaje taką samą pizzę, chyba że jakieś tam składniki ma wymienione. Mamy jeszcze 3 minutki. Widzę, że pozdrowienia są na czacie. Szkoda tego smakosza poprzedniego, brakło może z minutę. Nawet nie minuta, a dosłownie no, parę sekund. Więc było bardzo blisko, no ale zasady są takie, jakie są. Trzeba zjeść pizzę, co oznacza przerzuć, pogryźć, połknąć, no już jak tam PWN jest tam jakby jednoznaczny. Czy można przyjść z własną pizzerką Giuseppe, Doktore Etkera i na to sosy z Al Forno? Niestety nie. Panie Stanisławie, jeżeli chodzi o zjedzenie pizzy, to wcześniejsze zaczęcie jest dobrowolne. To nie jest tak, że czas się sumuje. Pierwsza faza ma trwać 5 minut, jeżeli ktoś chce zacząć wcześniej, to po prostu jest pominięta. I zaczynamy 30-minutowe odliczanie. Jest dokładnie taki sam czas dla każdego. To nie jest tak, że sumujemy, jeżeli ktoś powachluje minutę i później ma 4 dodatkowe. Ile maksymalnie może usiąść przy jednym stole osób do wyzwania? Jeżeli chodzi o wyzwanie, to dwie osoby możemy przyjąć maksymalnie w jednym momencie. Z racji tego, że mamy dwie komory w piecu i ciężko by nam było to zrobić z większą ilością osób. Mamy jeszcze 50 sekund do końca. Transmisja powinna być w porządku. Mamy ostatnio małe problemy z internetem, ale widzę, że klatek żadnych nie zgubiło, więc chyba jest jeszcze ok. Tak, w jednej jak był, to były trzy osoby, ale tam troszeczkę inaczej liczyliśmy czas. Tam liczyliśmy czas telefonami komórkowymi. A teraz, żeby wszystko było jasne, mamy czas na ekranie, więc musiałbym zrobić trzy osobne timery, ale nie mamy nawet jak pizzy tak zrobić jakoś w jednym czasie. Dobra, czas minął, więc ja zaczynam odliczanie 30 minut. Życzę powodzenia i przede wszystkim smacznego.
Dziękuję bardzo.
Proszę. Naszą pizzerię można znaleźć w Krakowie przy ulicy Dąbskiej 18D, niedaleko Tauron Areny, więc myślę, że łatwo można nas znaleźć. Standardowo po pierwszym kawałku zapytam jak wrażenia. Chyba że nie będzie Pan w stanie odpowiedzieć, no to poczekamy. Jak już też mowa o naszej pizzerii, zapraszamy również do pizzerii w Zamościu, ulica Lwowska 22D oraz w Łodzi, ulica POW 17. Więc jeżeli ktoś ma bliżej do tamtych dwóch miejscowości, no to zapraszamy serdecznie.
Mamy minutkę za nami.
Dobra, na luzie, na spokojnie.
Mam nadzieję, że ta biała bluza nie ucierpi, bo szkoda by było.
A, tyle ucierpiałem.
Mam rodzinkę w Zamościu, to spróbuję tej ostrej na wynos. Jeżeli chodzi o tą konkretną pizzę, którą pan teraz ogląda, to nie sprzedajemy jej na wynos. Najostrzejsza pizza z karty to jest pizza picante, która dzieli te składniki, które są tutaj, tylko różni się sosem. Ale też jest naprawdę bardzo ostra.
No i chodź.
Mamy pierwszy kawałek za nami. Lecimy z drugim. Pan na razie niewzruszony. Skupienie jest, dokładnie. Tak, w Zamościu już było parę osób, można je znaleźć na naszej stronie internetowej, jest cała playlista z wyzwaniami z Zamościa, więc można łatwo to znaleźć. Rękawiczki z sosiku oblizuje, jest potencjał. Widać, że smakuje, o to chodzi.
Dobrze, babciu, na spokojnie.
Dziękujemy, jestem rozczarowaniem. Również miłego wieczoru. Jak będzie miał pan chwilę na powiedzenie o wrażeniach, to
Jest ostra.
jest ostro, okej. <laughs> Czy jest to najostrzejsza rzecz, jaką pan jadł?
Tak.
Okay. No i to chciałem usłyszeć. Mleko dajemy, nie ma problemu, chyba że ktoś sobie przyniesie jakąś tam śmietankę albo coś innego, no to nie będziemy na siłę dawać, ale mleko jest na stole. Mamy prawie drugi kawałek za nami i 3 minuty na timerze. Tak, jeżeli chodzi o szefa, tak, już się wypowiadaliśmy ileś tam wyzwań temu, nie pamiętam dokładnie, ze względów zdrowotnych nie jest w stanie wziąć udziału w wyzwaniu. Od czasu tej obietnicy troszeczkę się zmieniło i niestety nie może jej spróbować.
No tak, nie ma
Łzy szczęścia się pojawiły.
Spokojnie.
Mamy jeszcze dużo czasu.
Ogólnie to szacunek dla niego za w ogóle podjęcie się tego, pozdrawiam. No i to jest prawda. No, ja tutaj zapomniałem o ankiecie, ja tutaj gadu gadu, a ankieta leci. Był jeden kawałek, udało się zjeść dwa, więc jest nieźle.
Idziemy dalej,
Pan się nie poddaje.
Na przypadkiem.
Doping tutaj też jest. I na czacie, i w rzeczywistości. Tak, Adi, ciężko sobie wyobrazić, jak to wygląda, jak się właśnie nie jadło czegoś ostrego, ale ci, co próbowali, wiedzą, jak to wygląda. Sam próbowałem, zjadłem jeden kawałek i tyle mi wystarczyło. Nie, pizza nie jest z ananasem. Chociaż bywały i takie na wyzwania. Sos Taste the Hell wystarczy, już go jem miesiąc i prawie nic nie ubyło. Dużo się nie da nałożyć, zawsze mówić ta pizza. No, są i tacy, którzy mówią, że Taste the Hell nie jest ostry. Jest to środkowy sos. Scorpion ma około miliona, Taste the Hell 1,5 i Toxic Monkey ma około 2. A pizza, która widnieje na stole, ma 5. No, myślę, że pan niepozorny, a już mamy prawie trzeci kawałek. Myślę, że wiele osób nie doceniało, a się zdziwią.
Troszeczkę.
Kadr. Na czacie ostry doping. U nas akurat jest dość ciepło. Niedaleko mam do pieca, więc nie ma z tym problemu. Nie jest mi co prawda tak gorąco jak tutaj panu, ale jest ok. Mamy 6,5 minuty prawie za nami. Trzy kawałki zjedzone. Więc póki co na rekord chyba w tym tempie nie mamy szans, ale kto wie. Jak on zje całą, to w niedzielę idę dać na mszę.
Jaki koszt takiej pizzy? Jeżeli chodzi o wzięcie udziału w wyzwaniu, jest to 60 zł. Można się zapisać przez naszą stronę internetową. Link na czacie za chwileczkę poda.
Dawaj, dawaj.
Dobrze idzie.
Nie ma, że boli.
To niestety nie jest takie łatwe.
No. Prawie półmetek.
Który z tych trzech sosów, które są tutaj na stole, jest na pizzy? Żaden. To są sosy, które są takie do pomocy, jeżeli ktoś by chciał wziąć udział w wyzwaniu, do trenowania, albo po prostu do spróbowania z jakimiś tam potrawami. Sos na pizzy jest przygotowywany przez nas specjalnie pod wyzwanie.
Jemy.
Nie sprzedajemy go. Za zjedzenie pizzy można wygrać 1000 albo 1700 zł w przypadku pobicia rekordu. Nie, nie sprawdzamy bielizny po wyzwaniu uczestnikom, jeżeli o to chodzi. Spokojnie, pastor, chusteczek wystarczy.
Jak on zjeść?
Schowajcie mu to mleko, to zje całe. Jeżeli pan będzie chciał, to możemy odłożyć to mleko. Ile ma czasu? Czasu jest 30 minut na zjedzenie całej pizzy. Czas widnieje w lewym górnym rogu ekranu. Obecny rekord widnieje też na ekranie, wynosi 10,52. Jeszcze nie udało się go przebić. Tak, mieliśmy już parę pań na wyzwaniu. Nie pamiętam, ile kawałków udało się zjeść, ale około pewnie tam dwóch, może trzech. Który z sosów w sprzedaży jest najmocniejszy, jaką ma moc i koszt? Jeżeli chodzi o sosy, to tak jak mówiłem, Skorpion ma około miliona, jest to koszt 45 zł. Taste the Hell ma 1,5 miliona i jest to warty 65 zł. A Toxic Mike najostrzejszy 2 miliony i 85 zł. Wszystko jest na naszej stronie internetowej, można kupić wysyłką z odbiorem osobistym. Jest też komenda na czacie. No szkoda klucha, ale nie każdemu niestety będą smakować. Wszystkim się nie dogodzi. Mamy prawie 10 minut za nami. Walka wciąż trwa.
Czy robicie wyzwania w Łodzi? Wyzwania w Łodzi będą prawdopodobnie albo pod koniec marca, albo jakoś w marcu, no zobaczymy. Może na początku kwietnia. Z racji targów franczyzy przygotowujemy się też pod to, ale chcemy, żeby też jak najszybciej wyzwanie pojawiło się właśnie w Łodzi, że jeżeli ktoś ma bliżej, no to on będzie mógł spróbować. Będzie ta sama pizza, ten sam rekord, ta sama nagroda, tylko po prostu w innym miejscu. No doświadczenie musiało być dość spore, bo już mamy prawie pół pizzy. Chora głowa może nie będzie tak źle.
Spokojnie, mocno spokojnie.
Czy mamy ostrą pizzę na wynos, na przykład 3 stopnie ostrości, aby jakoś dało się to przygotować? Jeżeli chodzi o ostre pizzę w naszej karcie, mamy pizzę Diavolo, która jest z chili. Mamy pizzę jalapeno, która jest papryczką jalapeno. I mamy pizzę picante, która jest na bazie sosu habanero. To są po prostu same papryczki habanero i ona ma około tam powiedzmy 300 tysięcy w skali Scoville'a. Ale przy podgrzaniu ona naprawdę daje radę. I już nie jeden się zdziwił. O co chodzi z ruletką? Ruletka to jest taka nasza forma zabawy, nasza autorska ruletka. Jeżeli o to chodzi, to jeden kawałek na pizzy losowy jest z naszym ostrym sosem właśnie 2 miliony w skali Scoville'a. Fajna rzecz na imprezy, więc jeżeli ktoś chce spróbować, no to myślę, że jest jak najbardziej do wytrzymania ten ból, ale jest też fajna niespodzianka.
Przerywam.
Na pewno?
Tak.
Kończymy, tak?
Kończymy.
Okej. W takim razie dziękujemy panu bardzo. Szkoda, że się nie udało, ale jak tak, no to nie ma co. Okej. Dziękuję bardzo, do zobaczenia.